Dobrze, zostały nam do otwarcia tutaj te drzwi, natomiast nie mam kodu. Czterocyfrowy kod. Wydaje mi się, że to wszystko ma, wiąze-, ma związek z tym. Miesięczna zmiana kodu. Gabinet przed skarbcem. D przez B. A my o tych, e, o tym czytaliśmy dokładnie tutaj. Rachunek szesnastkowy to szesnaście cyfr od zera do F. I teraz, mm, jeżeli tu mamy dziewiątkę, no to dziesiątka by była mm, A i tak dalej. D to by było trzynaście, a B jedenaście. Czyżby to był kod do tej, do tych drzwi? Zaraz sprawdzimy. trzynaście, jedenaście. Tak jest. Wow. Tu mamy nowe pomieszczenie. Trzeba je dokładnie przeszukać. Kolejna donica. I w kolejnej coś mamy. Nawet dwie rzeczy. To był kolejny kawałek układanki. I nóż do tektury. Tutaj kolejne drzwi, do których trzeba wpisać kod. Kto nie jest ze mną, jest przeciwko mnie, a kto nie zbiera ze mną, rozprasza. Pamiętacie? Tam było dwanaście, teraz tu jest trzydzieści. Może taki będzie kod. Ale jeszcze zanim tutaj cokolwiek zrobimy. O! Klucz do szafki numer trzy, czyli do tej toalety. Obrazek spadł. Wygląda na to, że coś tam jest. Muszę czymś złapać panel. Może tym? Nie. A może nożem? O właśnie. Dodatkowy serwer. No i tu jesteś, przyjacielu. Nasz przestępca nie odrobił pracy domowej. Nie wiedział nawet, że strażnicy mieli dwa serwery z zapisu. Wynika, kto tu był. No dobrze. Na kanapie tu jest guzik, czyli zapewne będzie trzeba go rozciąć. Jest pendrive. No dobra. Wydaje mi się, że w tym momencie to będzie wszystko. Wejdziemy sobie jeszcze do toalety. Otworzymy drzwi numer trzy. Użyjemy tłoka nurnikowego. Nasz łajdak zacierał ślady.
cztery to dwa. Do czego służą te, te cyfry? Bo to mnie właśnie zastanawia. One po coś tutaj są. trzy to jeden. Tutaj cztery, jeden to cztery. Nie wiem, o co tutaj chodzi z tym zupełnie. Wrócimy tu. Nie wiem, czy tu będzie dwanaście trzydzieści? Tak jest! Cóż, świetnie. Teraz jestem zamknięty. No to jesteśmy w jakimś sejfie. Tu są dane. Tutaj już znaleźliśmy nóż. W ogóle bardzo dużo rzeczy mamy. Dwa klucze. Możesz podnieść coś ostrego. Uuu. Wykonaj dwa pojedyncze obwody z przewodów, przesuwając ich części. Muszę dokładnie zobaczyć, o co tu chodzi. A, rozumiem. No dobra, to skoro tak, to byśmy to zrobili tu. No ale... A, bo to można wszystko obracać. Aha, no to wszystko jasne. Ja nawet nie wiedziałem, że to można obracać. Ajajaj, było blisko.
Tak jest. Niebieskie jest już ułożone. No to teraz jeszcze czerwone. Czerwone też jest takie ciężkie w sumie do ułożenia. Na pewno to nie będzie tu, ale ja bym proponował może to zawinąć tu. Teraz gdybyśmy na przykład zrobili tak, gdybyśmy to dali tu, to dali tu. Hmm. Albo jeszcze inaczej, nie, to trochę wyżej, ale... O, właśnie tak. Drzwi się otworzyły, możesz wyjść. Ale zanim wyjdziemy, mamy klucz do szafki Matthewsa i do szafki Sullivana. Musimy poszukać tych szafek. To jest Sullivan. A w środku kolejny kluczyk i to jest do szafki Smitha. Rozczarowałeś go. Gdzieś już widziałem to pismo. Ten charakter pisma wygląda znajomo, ale cholera, nie pamiętam, gdzie to widziałem. No dobrze. Teraz musimy poszukać szafki Matthewsa. Smith chyba jest tu. Pieniądze i jest ta układanka. Przesuwaj elementy, klikając je, aby ukończyć obraz.
Znaleźliśmy śrubokręt. I teraz tak, szafka Matthewsa jest tutaj. A w niej też pieniądze, zegarek, jakaś koperta. cztery osiem pięć jeden. Ok, cztery osiem pięć jeden. Do czego nam się to przyda? L do R B Smith. Nie schrzeń tym razem. Włóż statuetkę do sejfu, o którym Leffelman nie wie. W toalecie. Numery kodu można znaleźć w skarbcu, w sejfie pana Matthewsa. Ukryję klucz pod twoimi broszurami, a tęcza wskaże ci kolejność numerów. Jak może być w to zaangażowany kolekcjoner? cztery, osiem, pięć, jeden. I ten kod będziemy musieli zapamiętać. cztery, osiem, pięć, jeden. Czwórka jest zielona, ósemka czerwona, piątka niebieska i jedynka żółta. To nam się do czegoś zapewne przyda. Jeszcze tylko tak sprawdzę, czy może jednak coś w tych szafkach, ale raczej nie. Mamy tylko śrubokręt.
Oczywiście w toalecie e, te cyfry, które tutaj spotykamy, to widzimy, tu jest zielona, to, jest, to, to było zielone, tutaj dwa to cztery. Jak zgasimy światło, a nie, tutaj cztery to jeden, czerwone. Hej, możemy odkręcić ten włącznik światła. Przeciągnij przewody do pozycji wymienionych we wskazówkach. Aha. Zaraz zobaczymy, czy to tak będzie. Tu było pierwsze do czwórki. Muszę zapamiętać, jeszcze gdzieś tu jest to czerwone. Tu. Nie. Czwarte do drugiego. No i teraz tak. Trzecie do pierwszego zielone. Czwarte do drugiego. Pierwsze do czwartego. Za lustrem była skrytka. Kod był cztery osiem pięć jeden, ale to jest błędny kod. A, ta tęcza. Mieliśmy... Teraz pytanie. Czy od wewnątrz, czy od zewnątrz? Zróbmy najpierw czerwone, czyli tak. osiem jeden cztery pięć osiem osiem jeden cztery pięć? Tak jest! Część ciała i dowody. Uważaj, że jesteś skończony, draniu. Dobra. Na pewno nie jest eksponatem muzea-, muzealnym. Wrócił i zrobił to. Robert Smith. Security Pass. Wiesz, przynieś mi też pączka, biorąc pod uwagę, że ty też jesteś zamieszany w morderstwo, czekoladowy pączek z posypką i karmelowym nadzieniem. Wszystkie dowody prowadzą do Roberta Smitha. Nie mogę uwierzyć, że jest kolekcjonerem. W końcu zostałeś złapany. Rozdział trzeci. Boga tu nie ma. Panie Simmons, dzwonił pan?
Hmm.
Tak, oto zadanie dla ciebie jako stażysty. Opuszczony dom przy dwadzieścia cztery sześćdziesiąt dziewięć Kensington Avenue. Zaobserwowano tam podejrzaną działalność. Wyczuj, co się dzieje.
Hmm.
Może uda mi się już zbadać morderstwo. Powiedziałem idź, w przeciwnym razie wyślę cię do Leslie, żebyś załatwił papierkową robotę. Tak, panie Simmons.
Mm.
Kiedy pozwolą mi prowadzić dochodzenia w sprawie poważnych przestępstw? Okej, moi drodzy. Trzeci rozdział tej wciągającej gry. Jeśli podoba wam się detektyw, kryminalne historie, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Zostawcie również subskrypcję i dzwoneczek, żeby wiedzieć o każdym nowym filmie i o każdej nowej serii. Możecie również wspierać mój kanał. Link do Patronite'a znajduje się w opisie tego filmu. A my słyszymy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie.